Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z unboxingu. E, w ogóle nie, paczka nie jest otwarta, od razu na wstępie mówię i też chcę na wstępie od razu powiedzieć, że będę musiała trochę przestać, bo znowu jestem chora. Jezu, jak ja lubię być chora, na przykład na ferie. E, pozdrawiam województwo wielkopolskie. Dobra, paczucha przyszła od Steli osiem zero siedem. To jest taka malutka paczuszka. No zobaczcie, no wielkości mojej ręki. No ale y, kupiłam ją na O L X-ie w ogóle <laughs> praktycznie bez zastanowienia po prostu wzięłam i kupiłam. Y, a więc bez żadnego przedłużenia zapraszam was do oglądania. Generalnie to było zaklejone moi, moimi danami, da, danymi osobistymi, a ja po prostu odkleiłam, żeby nie było ich widać i po prostu to było zaklejone od góry tymi danymi, więc odkleiłam to i po prostu ta paczka się, wiecie, nie patrzyłam do środka, żeby nie było. Jest to ogier chyba z Collecty firmy... Yy, nie, co? Rasy, jakiej firmy? Jezu. Chyba z Collecty i rasy, nie pamiętam, ogier jakiś... Ja się śmiałam z Lunar, to jest trampolina. Campolina? Nie wiem, jakoś tak, no w pierwszej linii opisu będziecie mieli. Dobra, otwieramy! Jestem niesamowicie ciekawa, jak on przyszedł zapakowany. Pokażę, żebyście też widzieli. Już widzę. O, liścik. O! Stoi. Ej, paczka mi tak, mi tak stoi. E, dobra, to liścik to sobie przeczytam, bo to jest, o, liścik. E, przeczytam sobie, e, nie na odcinku, mam nadzieję, że się nie obrazisz. E, e, jeszcze mam... O matko. Sam, to są sprzączki? E, nie wiem, czy to widać, mój genialny telefon, nie wiem, na to. No chyba sprzączki, nie? Czy coś? No! Telefon mi tu pokazuje, że trzymam za blisko obiekt. No! A jak mam trzymać, powiedzcie mi. Dobra. Konik, bo chyba nic tu innego nie ma już. Oprócz tych dwóch rzeczy, no ale spoko. I tak dzięki za każdy gratis. Położę tutaj konika. Okej, tylko tutaj na dnie jest jeszcze folia bąbelkowa. Bardzo fajnie zapakowane, zabezpieczone. Dobra, otwieramy. Eee, szmakająca. Haja! John Cena, o! No i dobra. A, tu jest jeszcze jakaś folia. Idź sobie. Czekajcie, mi się zaraz śmieci pomieszają z tymi, z rzeczami, które sobie tutaj na boku odłożyłam.
W ogóle yy, ogierek wszedł wczoraj, więc mega szybko ja go kupiłam jakoś we wtorek, a mamy piątek. Yy, I on mega szybko wszedł. On przez całe wczoraj i dzisiaj leżał jeszcze u mnie na parterze w kuchni i dzisiaj dopiero go wzięłam, bo nie miałam jakoś wczoraj czasu tego nagrać dla was. O, już widzę. Już widzę. Widzę cię. O, kartonik. Dobra, wyjechał już między, między nóg. O, wow! Ej, on nie wyglądał na takiego jasnego na zdjęciach. On, on wyglądał na taką mega... W ogóle on tu wygląda jak rudy. Nie, no dobra, może tak trochę... Ale to jest z CollectY, no dobrze mówiłam. Jaki śliczny! Hej! <laughs> No, telefon nie marudź, że za blisko trzymam. Muszę jakoś pokazać konia. Śliczny jest! Ta grzywa jest piękna. Telefon! No bo ci zaraz... Piękny jesteś! Wow. Oh my god. Mm, w ogóle sorki za wszystkie dźwięki z tła. Piękny! Mimo że on stoi, a ja takich koni nie lubię w ogóle. On, czy on stoi? Szczerze tak... O, może tam będzie widać. On stoi. Ja problemu... Pro, pro, problemów z utrzymaniem równowagi. No piękny jest! Na pewno znajdzie u mnie jakieś fajne imię. Ale ogon ma strasznie długi, bo on tu jest zawinięty na końcu. Nie wiem, czy to widać. Widać chyba. O, po, o. Tutaj między nogi on tak wchodzi, on jest taki zawinięty. Ale nie, no koń jest śliczny, naprawdę. I może jest z CollectY. No. Piękny jest. I ogólnie on nie jest zimnokrwisty, w sensie tak mi się wydaje, no raczej nie. Ale on jest taki strasznie masywny, ma ten brzuch taki wielki, tak bardzo potężnie zbudowany moim zdaniem jest. Po nóżkach tego nie widać, ale strasznie taki wysoki mi się wydaje. Nie wiem. Yy, jakiegoś tutaj? O, folia właśnie szczeliła. Ale jakiegoś takiego normalnej wysokości. Yy, mamy Hafling... Nie, to jest fiord jednak. <laughs> Haflinger chciałam powiedzieć. Yy, mamy fiorda tutaj ze Schleicha i sobie porównajmy. No, widać, że ten konik z CollectY jest no wyższy od tego fiorda. Ym, I no po prostu, no dobrze mi się wydawało, że jest wyższy. No, a jak macie jakąś propozycję na imię do tego e, ogiera. O Jezus, sorki. Dlatego, o, mogę wam tego... Sorry, że tam w ogóle w tle jest szafka, ale nie wiem, czy jeszcze żadnego tła, ale będę chciała kupić jakieś tło. E, jeśli macie jakieś e, pomysły na imię dla tego ogierka, E, tak jak mówię, nie pamiętam, jakiej on jest rasy za bardzo. Wiem tyle, że jest z Collecty, jest ogierem i jest śliczny, naprawdę, no. Ten pysiek, no proszę was. Jaju. Mm, śliczny jesteś. Mm. No. E, więc jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. E, pamiętajcie o tym komentarzu z imieniem. Jeśli ciekawi was, jaka to jest rasa, foliono, cicho bądź. Jeśli was ciekawi, jaka to jest rasa, zajrzyjcie do, zajrzyjcie do opisu. A teraz ja się i ten piękny koń z wami się żegnają. Dziękuję serdecznie Stella osiem zero siedem za tak szybkie przesłanie mi paczki, za wszystkie gratisiki i liściki. Oczywiście sobie zaraz to wszystko przeczytam. I pa pa!